A jak ktoś chce zobaczyć, co się dzieje na Ukrainie, tu mamy, proszę Państwa, weterana, który chyba jeszcze nie zmądrzał, bo ma taką koszulkę, tam taka trupia czaszka z karabinem tutaj. No i idzie po cmentarzu we Lwowie. Świeży cmentarz wojskowy, co druga flaga banderowska, czerwono-czarna. I idzie, proszę Państwa, o kulach, gdyż zamiast dwóch łydek ma dwie protezy. Tu ktoś z Azowa leży. Pan Zełenski ich tam nieźle denazyfikuje, wysyłając na pierwszą linię. Oczywiście nie może tego zrobić tak wprost, żeby wysłać tylko Azowców, bo by Ukraińcy się kapnęli, więc to, proszę Państwa, jest tak poprzeplatane. Azowców już jest coraz mniej na Ukrainie. Bokiem im wyszedł ten chory nacjonalizm pana Kołomojskiego. A to historia człowieka, który zrobił sobie kompilację od momentu przyjazdu tam na front, na wojnę, do momentu, ale sami Państwo zobaczycie. Jest fajnie, jedziemy sobie Ładą czy jakimś innym samochodem.
Привет, восстание, спасайте задницу. Все, вернулись на роботу.
Teraz już jadą Hummerem.
Бахмут конца, братья.
Świetnie jest, uśmiechnięte twarze, haha, hi, hi, kciuki do góry.
Все, на евак погнали, моя группа готові, пацани в піздарез попали. Вперед, вперед, з Богом і мимо.
No tutaj już się zaczynają pierwsze problemy.
Фу, опять ЧП ми полетіли нахуй, з Богом мимо, блядь. Воєнний кореспондент Крембо, пірат, як ви докатились до ЗСУ. Це група заводимо.
Już sprzętu nie ma, teraz już siedzą bez sprzętu w pustym polu.
Ох, єба. Короче, справа відсікли дорогу. Якщо зараз не поможе нам арта, то і нам пізда. Ну хуй йому сосать же.
Tu już sytuacja bez nadziei, że jak im artyleria ich nie pomoże, to z nimi będzie koniec.
Тримаємося, хлопців не можемо поки витягнути. Беремо кругову, нахуй, підари лізуть з усіх сторон. Фу, боже, поможи нормально.
Wpadliśmy tu w okrążenie, następna scena.
Є вода. Тягнемо. 200. Братці, спочивайся миром. Не можемо дотягнути.
Niesiemy zmarłego, bracie, spoczywaj w pokoju.
Сука, боже, не дай бог, ми їх, сука, тянемо, не дай бог ти, сука, по нам чим, сука, стрельнеш, нахуй. Фу, ми все зробимо.
Tu psioczy na artylerię rosyjską.
Фу, братики, царство небесне, я обіцяв, що я вернуся, нахуй, з пацанами.
No, wrócił jednak, a dziś w szpitalu bez lewej ręki.
Все, врачи, дружківка, красавцы, тепер будемо возглавлять восстание машин. Що делать?
No, co robić? No, myśleć, myśleć zawczasu, bo później już nie ma z tego wyjścia.